Zabierając w podróż zwierzę, kierowca powinien zapewnić mu w drodze bezpieczeństwo.
Wenn Tiere in einem Fahrzeug mitgenommen werden, ist der Fahrer verpflichtet, sie ausreichend zu sichern.
Producenci sprzętu oferują w tym celu rozmaite rozwiązania do zastosowania zarówno w bagażniku, jak i na siedzeniach.
Hersteller bieten dazu unterschiedliche Techniken an für Kofferraum und Fahrgastsitzraum.
ADAC przetestowało kilka z tych propozycji, używając około 20-kilogramowego manekina psa.
Der ADAC hat nun solche Angebote getestet, zunächst mit einem 22 Kilogramm schweren Hundedummy. Als erste standen ein Hundegeschirr mit einfacher Anbindung am Gurtschloss und eines mit doppelter Anbindung auf dem Prüfstand.
Pierwszy test polega na przypięciu szelek psa bezpośrednio do klamry pasów bezpieczeństwa, pojedynczo oraz podwójnie. W teście zderzeniowym wykazano, że podwójne zapięcie jest akceptowalne i godne polecenia.
Im Crashtest erwies sich die Technik mit doppelter Anbindung als akzeptabel und bedingt empfehlenswert.
Jednak jak widać podczas uderzenia pojedyncze zapięcie nie wytrzymuje działania sił i rozrywa się.
Die mit einfacher Anbindung jedoch hielt der Belastung beim Aufprall schlicht nicht stand.
Also wir sehen hier eigentlich ein Komplettversagen eines Systems.
Wyraźnie widzimy całkowitą zawodność tego systemu.
Der Gurthaken, mit dem der Hund eigentlich befestigt war im Fahrzeug, ist komplett durchgebrochen.
Haczyk, którym przypięty był pies, jest całkowicie zniszczony. Oznacza to, że pies nie był prawidłowo zabezpieczony i uderzył całą swoją siłą i energią w siedzenie kierowcy.
Das heißt, hier hat keine Rückhaltung des Tieres stattgefunden und es konnte mit seiner gesamten Masse und seiner gesamten Energie hier in den Sitz einschlagen.
Tutaj możemy zobaczyć, jak bardzo zdeformowało się oparcie fotela.
Wir sehen hier eine enorm tiefe Deformation, die natürlich den Fahrer hier gerade im Bereich der Lendenwirbelsäule stark, stark beaufschlagt hätte.
Oczywiście w takim przypadku kierowca doznałby bardzo silnych obrażeń i uszkodzeń dolnego odcinka kręgosłupa.
Das heißt also, hier sind Verletzungen im Rückenbereich haben hier mit Sicherheit stattgefunden.
Die nächste Versuchsreihe, ein 4 Kilogramm schwerer Katzendummy in der Transportbox, zuerst im Fußraum hinter den Vordersitzen.
Kolejny test to transport 4-kilogramowego kota w specjalnej klatce. Najpierw stawiamy ją w miejscu na nogi pasażerów, tuż za przednim siedzeniem.
Diese Position erwies sich als sicher und zuverlässig, da die Box hier fast keine Bewegungsfreiheit hat.
To miejsce oceniamy jako bezpieczne i niezawodne, ponieważ klatka nie ma tam wiele wolnej przestrzeni. Ponadto dzięki ustawieniu bocznemu minimalizujemy zagrożenie dla zwierzęcia.
Außerdem birgt die seitliche Positionierung kaum Verletzungsgefahr für das Tier.
Natomiast przypinanie klatki pasami i stawianie na siedzeniu nie jest bezpieczne.
Äußerst kritisch dagegen die vermeintliche Sicherung mit dem Fahrzeuggurt.
Przy uderzeniu pękają drzwiczki i ścianki, a zwierzę wypada z transportera.
Gittertüre und Gurthalterung bersten beim Aufprall. Die Konsequenz, wo immer möglich, den Vierbeiner in den Kofferraum.
Dlatego zawsze, gdy to możliwe, zalecamy przewożenie czworonogów w bagażniku.
Wir sehen hier ein eingespanntes Gitter, das sich vom Boden zur Decke abstützt.
Oto specjalna drabinka, która ogranicza przestrzeń bagażnika od podłogi po dach. Przy wypadku mamy więc zapewnioną wysoką ochronę.
Bei einem normalen Unfall haben wir natürlich hier einen gewissen Schutz.
Jednak w przypadku, gdy drabinka jest mocno obciążona, szczególnie w górnej części, łatwo się poluzowuje.
Nur wenn wir hier eine hohe Belastung haben im Falle eines Unfalls, gerade im oberen Bereich des Gitters, dann kann es natürlich passieren, dass dieses Gitter sich sehr leicht löst und dadurch der Hund in den Innenraum fallen kann.
Niestety, wtedy pies może przelecieć do wnętrza samochodu. Jeżeli tylko pozwala na to wielkość psa, także w bagażniku, powinniśmy używać specjalnego transportera.
Wenn es die Größe des Hundes erlaubt, sollte aber auch hier eine Transportbox benutzt werden. Wichtig dabei die Positionierung quer zur Fahrtrichtung.
Wtedy ważne jest prostopadłe ustawienie klatki w stosunku do kierunku jazdy.
Sie belastet das Tier im Falle eines Unfalles am geringsten, trotz des hohen Energieschubs.
Mimo silnego nawet uderzenia pozwala ono ograniczyć obrażenia u zwierzęcia. Tutaj widać wyraźnie silne uszkodzenie oparcia siedzenia.
Man sieht hier eine enorme Deformation der Rücksitzlehne.
Jest to dowód na działanie potężnych sił, które można jednak zminimalizować poprzez zastosowanie bardzo prostego triku.
Die Deformation selber zeugt auf einen sehr hohen Belastungsgrad. Diesen Belastungsgrad kann man allerdings durch einen einfachen Trick auch etwas minimieren, indem man hier die Dreipunktgurte schließt, die somit auch noch für eine Rückhaltung der eigenen Sitzbänke fungieren und somit haben wir eigentlich noch eine sehr, sehr einfache Ladungssicherung, die nichts kostet.
Jeżeli naciągniemy i zapniemy pasy, działają one jako usztywnienie dla samego tylko oparcia, dzięki czemu zyskujemy bardzo proste zabezpieczenie dla naszego ładunku, które przy okazji nic nie kosztuje. Niestety, niezabezpieczony pupil może też stanowić zagrożenie nie tylko dla siebie.
Das Leben kosten aber kann ein Tiertransport, der auf jegliche Sicherung verzichtet. Der ADAC hat auch diese Situation getestet.
Przetestowaliśmy więc tę powszechną sytuację, gdy zwierzak jedzie na tylnej półce samochodu.
Der Vierbeiner auf der Hutablage rast beim Aufprall mit 50 Stundenkilometern durch den Fahrzeugraum, eine tödliche Gefahr für Mensch und Tier.
W przypadku uderzenia z prędkością 50 km na godzinę pies przelatuje przez samochód jak pocisk, stanowiąc śmiertelne niebezpieczeństwo dla siebie i kierowcy.
Wer hingegen höchstmögliche Sorgfalt schätzt, hält sich an die ADAC-Testbilanz.
Jeżeli więc myślimy o bezpieczeństwie, pamiętajmy o wynikach testów ADAC.
Man sieht eindeutig, dass die Unterbringung eines Tieres in einer Box im Kofferraum der sicherste Platz ist.
Z całą stanowczością można stwierdzić, że najbezpieczniejszy sposób transportu zwierząt to klatka ustawiona w bagażniku pojazdu.
Bei größeren Hunden empfiehlt sich noch der Anbau eines Trenngitters, aber für einen normalen Hund, eine normale Größe ist also die Box wirklich der sicherste Ort und die Box sollte quer im Fahrzeug eingebaut sein.
Dla większych psów zalecamy wbudowanie specjalnej drabinki rozgraniczającej, ale dla psów normalnej wielkości i tak najbezpieczniejszy jest wspomniany wcześniej transporter.